Wiola Detmer, Carrefour Polska, dział franczyzy. Nasza obecność na targach tutaj jest podyktowana tym, że rozwijamy się bardzo intensywnie, jeżeli chodzi o franczyzę. Mamy wiele sklepów, ale nigdy, nigdy dosyć. Tutaj dlatego jesteśmy, że chcemy zaprezentować naszą ofertę. Nasza oferta jest bardzo szeroka, począwszy od małych sklepów convenience, aż do hipermarketów, bo i takie mamy w naszym portfolio franczyzowym. I pojawiliśmy się tutaj nie po raz pierwszy, jesteśmy właściwie co roku, po to, żeby pokazać się i żeby pokazać franczyzobiorcom, co oferujemy i żeby znaleźć franczyzobiorców. Franczyzobiorca, który jest dla nas idealny, choć nie wiem, czy jest to odpowiednie określenie, to jest osoba, która chce być przedsiębiorcą, chce być własnym swoim szefem, czasami już jest tym szefem, więc naszą ofertę kierujemy również do firm, które prowadzą sklepy pod logo, ja nazywam to Jacek i Agatka, ale może to być logo również naszej konkurencji. Mamy ofertę również dla takich firm, ale nasza oferta również jest skierowana do takich osób, które chcą być przedsiębiorcą, które chcą prowadzić własny biznes, wspólnie z dużym graczem, jakim jest Carrefour na rynku, ponieważ oferujemy wiele form współpracy, począwszy od pomocy w poszukiwaniu lokalizacji albo wręcz zaoferowaniu lokalizacji, poprzez szkolenia dotyczące zarówno handlu, jak i prowadzenia własnego biznesu, po wyposażenie sklepu, urządzenie tego sklepu, pomoc w otwarciu. To wszystko oferujemy franczyzobiorcom, tak jak powiedziałam, zarówno małym graczom, małym takim, którzy chcą prowadzić maleńkie sklepy, ale również tym, którzy chcą prowadzić duży hipermarket, kilka tysięcy metrów kwadratowych. Franczyzobiorca, który z nami chce współpracować, jeżeli nie prowadzi własnej firmy, bo jeżeli prowadzi własną firmę, to oczywiście liczymy na jego doświadczenie, ale jeżeli nie prowadzi własnej firmy, na pewno musi mieć smykałkę do handlu, chcieć być przedsiębiorcą pełnoprawnym, ponieważ w przeciwieństwie do innych sieci my oferujemy franczyzę, która polega na tym, że nasz franczyzobiorca jest niezależnym partnerem, niezależnym przedsiębiorcą, który prowadzi własny biznes, ale zawsze przy wsparciu dużego gracza, jakim jest Carrefour, przy wsparciu takim merytorycznym, handlowym, inwestycyjnym. To wszystko możemy zaoferować tym, którzy zdecydują się na współpracę z nami.